Cześć, witam Was serdecznie na kanale SimArtur. Nowe obiekty z KAS do najnowszego pakietu rozgrywki Wilkołaki już dziś. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, bardzo Cię proszę, zrób to teraz. Kilka dni temu został opublikowany zwiastun do nadchodzącego pakietu rozgrywki Wilkołaki, w którym zobaczyliśmy, jak będzie wyglądał ten pakiet. No i po raz pierwszy oficjalnie dowiedzieliśmy się od producentów, że faktycznie ten pakiet powstanie. Na nagraniu możemy zobaczyć mnóstwo elementów, które prawdopodobnie zostaną dodane do gry w najnowszym dodatku. Prawdopodobnie, bo niestety do zwiastunów są czasem dodawane obiekty, żeby wyglądał ciekawiej, ale nie pojawił się później u nas w grze. No ale miejmy nadzieję, że jeżeli nawet w tym zwiastunie pojawiły się jakieś, to nie będzie ich tak dużo. A już teraz na Origin możemy zobaczyć wszystkie obiekty z KAS oraz trybu budowy z najnowszego dodatku. No i trochę tych obiektów mamy. W trybie budowy nie widzę, żeby były jakieś nowości, których już wcześniej nie mieliśmy, ale obiekty są w takim klimacie właśnie ciekawie pasującym do tematyki. Najbardziej podoba mi się chyba ten obraz Vlada, który jest podrapany przez wilkołaka. W KAS natomiast jest już dużo mniej przedmiotów, rzeczy, które przyciągają moją uwagę jakoś specjalnie. Wszystko w sumie jest podobne do tego, co już mamy. No i niestety dużą część zajmują tutaj blizny. Ale jeśli mam wybierać, to bardzo mi się podobają te trampki na samym dole, bo wyglądają naprawdę świetnie. No i te koszule w kratę, bo będą bardzo pasowały do tego otoczenia leśnego. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tych wszystkich przedmiotach, które dostaniemy w najbliższym dodatku i który element najbardziej Wam się podoba. Bardzo dziękuję za każdą łapkę w górę i do usłyszenia już niedługo.